Michał Nowak, zapraszam na sport. Rywalizacja Moja Radomki Radom z Vasas Obuda Budapeszt była sentymentalna dla trenera Jakuba Głuszaka. W latach dwa tysiące osiemnasty dwa tysiące dwudziesty jeden Jakub Głuszak, obecny szkoleniowiec Moja Radomki Radom, był trenerem Vasas Obuda Budapeszt. Oba zespoły trafiły na siebie w ćwierćfinale Pucharu C E F. Węgierki wygrały tę rywalizację i awansowały do półfinału. Dwumecz ten był bardzo sentymentalny dla obecnego trenera Radomki.
Widzę, jak ten klub się rozwija, że, że, że ta droga, którą gdzieś my żeśmy tam rozpoczęli z dyrektorem tego klubu i prezesem, że, że rozwijają się, bo, bo ja miałem jednego trenera ze sobą, a tutaj widzę teraz osiem osób przyjeżdża w, jako towarzyszące osoby w sztabie szkoleniowym, więc to już o czymś świadczy, że klub się rozwija. Z-, zawodniczki grają w nim coraz lepsze, więc, więc to na pewno, na pewno cieszy. A, a sentyment pozostał i zawsze będę miał do tego klubu, bo, bo to był dla mnie naprawdę świetny czas, który tam spędziłem i on mi też pozwolił, e, nabrać jeszcze więcej doświadczenia i też takiej wiary, wiary w samego siebie.
Przypomnijmy, że Radomka zakończyła rywalizację w Pucharze C E F w swoim debiutanckim sezonie na etapie ćwierćfinału. W sobotę radomianki wracają do ligowej walki i zagrają w Łodzi z L K S-em Commerconem. W najbliższy weekend Radom będzie gospodarzem Mistrzostw Polski w zapasach w stylu klasycznym. Najlepsi zapaśnicy naszego kraju przyjadą do hali Zespołu Szkół Budowlanych w Radomiu, aby powalczyć o medale Mistrzostw Polski. Organizatorem zmagań będzie Olimpijczyk Radom. Oficjalne otwarcie zawodów odbędzie się o godzinie dziewiątej czterdzieści pięć w sobotę dwudziestego drugiego lutego. Rywalizacja zacznie się o godzinie dziesiątej, a do czternastej potrwają walki eliminacyjne. Potem od godziny szesnastej walki o trzecie miejsce, a od godziny siedemnastej piętnaście odbędą się pojedynki finałowe i dekoracje medalistów. Gospodarze, a więc Olimpijczyk Radom, do zmagań zgłosili ponad dwudziestu zawodników. Liczą oni na okazały dorobek medalowy. W zeszłym roku zdobyli tuzin krążków i chcieliby ten rezultat powtórzyć. W kategorii do osiemdziesięciu siedmiu kilogramów wystartuje Arkadiusz Kułynycz, który w sierpniu ubiegłego roku otarł się o medal Igrzysk Olimpijskich w Paryżu. Najlepszy zawodnik radomskiego klubu nie brał udziału w zeszłorocznych Mistrzostwach Polski i teraz powalczy o odzyskanie tytułu. To wszystko na dziś. Zapraszam na prognozę pogody. Do zobaczenia.